Cześć, to ja, Maja. No, no chodź tu do nas.
Chodź, Jenny, chodź. Chodź.
O, jak wieje. No, że patrzcie. Chodź, cygan. Mm, moje słodkie mordki. Mm, moje, moje. Kocham tak bardzo mojego cygana.
Masz.
Możecie go wziąć.
Masz.
Pod warunkiem, dobrze dbać.
Cygan.
Ja taki zainteresowany.
A on wie, co tam jest.
No wie. Nie no, cygan. Cyganku. Cygan, chrupek. Cygan, siad. Cygan, siad, siad, siad. Siad, siad. Cygan. Cygan, chrupek. Nie chrupek, wyższy. Brzuch przyleja. No Jezu, Jenny odbiło.
No cześć.
Co Jenny odbiło?
<laughs>
Jenny? <laughs> Oni tacy. Zakochana para chyba się zdziwiła.
Jenny jest zadowolona, bo Turbo w końcu, ty Krzysio zabrał Turbo. Drącego się.
Ojej, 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 jak się cieszę. Lepiej nie, nie połykaj od razu. Za chwilę kajtek wyjdzie. O, a